Nigdy nie kładź się spać bez powiedzenia Bogu tych czterech rzeczy, a ten ostatni z pewnością odnowi Twoją wiarę. Pierwszy. Pan jest moim pasterzem i nie będę brakować. Pan mnie strzeże i moją rodzinę przed wszelkim złem. Drugi. Panie, dziękuję Ci za mój dom i za to, że codziennie w nim przebywasz. Kiedy się kładę, szybko zasypiam. Ponieważ pokój Pana zamieszkujący mój dom pozwala mi odpocząć w cichą i błogosławioną noc. Trzeci. Wiem, że Pan opiekuje się mną, odrzucając wszelkie niepokoje i dając mi wiarę, że moje jutro jest już dla mnie przygotowane. Czwarty. Panie, za wszystko, co Ci się nie podoba, przychodzę tu ze skruszonym sercem, prosząc o przebaczenie, abym mógł zostać oczyszczony Twoją łaską. Dzięki temu mogę spać.